Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Podróżowanie samochodem z przebitymi oponami spowoduje większe zużycie paliwa, wolniejsza jazdę i mniejsze bezpieczeństwo. Dlatego podstawowym nawykiem, którego powinieneś się nauczyć, jest sprawdzanie ciśnienia w oponach i robienie tego konsekwentnie. Nawyk sprawdzania opon. Sprawdzanie ciśnienia w oponach jest bardzo ważnym nawykiem samodzielnej konserwacji, mimo że większość kierowców o tym zapomina lub odkłada to zbyt długo. Operacja ta jest w rzeczywistości bardzo szybka, jest to jedna z kontroli, które można przeprowadzić całkowicie samodzielnie, a do jej przeprowadzenia nie są potrzebne żadne specjalne umiejętności techniczne, potrzebujesz tylko odpowiednich narzędzi. Oto podstawowe kroki, aby podróżować z właściwym ciśnieniem w oponach oraz jak i kiedy przeprowadzić kontrolę. Jak sprawdzić opony? W międzyczasie należy sprawdzać ciśnienie w oponach co najmniej raz w miesiącu. Ponadto kontrola przed dłuższa podróżą jest niezbędna. Aby to zrobić, będziesz potrzebował manometru, najlepiej dobrej jakości i dobrze skalibrowanego, możesz go kupić lub udać się na stację benzynowa, ale musisz wiedzieć, jak odczytać dane. Alternatywnie, będziesz musiał udać się do warsztatu lub sklepu z oponami. Pamiętaj, aby mierzyć ciśnienie tylko wtedy, gdy opony są zimne, a pojazd jest zaparkowany na równym podłożu, oczywiście, jeśli musiałeś wcześniej pojechać na stację benzynowa, poszukaj takiej w promieniu 2 kilometrów. W przeciwnym razie opony zbytnio się rozgrzeja od toczenia, zniekształcając odczyt, wyższy niż w rzeczywistości. Zalecane ciśnienie w oponach dla testowanego samochodu można znaleźć w książce serwisowej lub na naklejce na drzwiach kierowcy i jest ono wyrażone w barach. Różnią się one w zależności od rozmiaru opony i obciążenia, masy samochodu. Im cięższy samochód, tym wyższe zalecane ciśnienie w oponach. Pompowanie opon, szczegóły do zapamiętania. Zawsze sprawdzaj ciśnienie w oponach. Jeśli jest niskie, aby je przywrócić, a następnie napompować oponę, należy odkręcić korek zaworu, aby umożliwić stopniowe wprowadzanie powietrza do zalecanego poziomu. Zawsze należy przestrzegać wszelkich różnic między przednia i tylna osią narzuconych przez producenta, a także sprawdzić oponę zapasowa. Nie pozostaje ona zamknięta w obudowie przez lata w stanie gotowym do użycia, ale może ulec spuszczeniu powietrza lub pogorszeniu. Jeśli posiadasz tylko zestaw do pompowania, nadal powinieneś okresowo sprawdzać, czy jest on sprawny. W tym celu włacz go, podłaczając go do zapalniczki samochodowej, a następnie ostrożnie przechowuj. W tym miejscu należy pamiętać, że istnieje wiele samochodów wyposażonych w elektroniczne systemy monitorowania ciśnienia w oponach. W tych z czujnikami na każdym kole, po każdym napompowaniu opon należy zresetować komputer pokładowy, instrukcje zawsze znajdują się w instrukcji obsługi. Opublikowano w praktyczne poradniki konserwacja samochodu a WordPress Commenter Hello World.